I nadszedł dzień mojego pojedynku z Karolem Tomańskim.
Po uzgodnieniu obu stron zdecydowaliśmy się zagrać przeciwko sobie rzuty karne. Mam dzisiaj bardzo dobrego przeciwnika, ale na szczęście jest słaby bramkarz, więc powinienem trafić. Słaby bramkarz. Jest!
Strzelam jak Marek Citko.
Presja jest bardzo duża, ale kibice Realu sobie znakomicie radzą z presją. Ajajaj, ale... Bo mam złe buty, no.
Muszę teraz wyrównać.
Oj, oj, oj. Jesteś bez opcji teraz.
Od ostatniej kontuzji czekałem 25 lat, by coś osiągnąć w piłce nożnej. A teraz strzelam jak Leszek Pisz. Ach! Co to było?
Teraz bez kombinacji, no trzeba w końcu strzelić. Nie! Co?
Jak Neuer!
Co? Co to było?
A!
Walczymy dalej, w dalszym ciągu remis. Kylian Mbappe wchodzi do gry.
Moja ostatnia szansa.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.